Witam serdecznie na kolejnym moim filmiku. Tutaj Asia, wasza śląsko dziołcha. <laughs> Godom na siebie czasami, że, że jest takim wrzodem na dupie od całej tej sceny spirytualnej, bo mm, tak jakby pokazuje wszystkie pułapki tej duchowości. Tak jak w ostatnim moim filmiku już chciałam tylko tutaj do, dodać takie ważne aspekty do tego tematu teraz, który mnie najbardziej kręci. Mogę to nazwać takim hasłem: zostaw te swoje życie już w spokoju i skończ tam grzebać w tym i daj temu życiu po prostu płynąć. To tak jakby nie sprawisz, że trawa będzie szybciej rosnąć, jak będziesz za nią ciągnąć. <clears throat> I chciałam teraz taki jeden mit rozwalić też i taką pułapkę tej duchowości, że tyś se teraz te twoje życie tak wykreowała tym, że w przeszłości myślałaś właśnie o tym, że tobie się coś stanie, albo twoim dzieciom się coś stanie, albo twojej matce, albo, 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 albo. Chcę ci powiedzieć, że ten prymitywny umysł, który gdero i paplocze cały, cały dzień od rana do wieczora i w nocy, on nie miał wpływu na nic, co w twoim życiu się wydarzyło. Wszystko, co w twoim życiu się wydarzyło, jest w twoim planie duszy. Jest to tam zawarte i nic nie dodasz, nic nie ujmiesz. Nie popełniłaś w swoim życiu żadnych błędów, żadnych porażek nie miałaś. Wszystko to było w twoim planie duszy, było to tam zapisane, żebyś ty mogła wzrastać i się uczyć. Dlatego też nie warto jest porównywać się z innymi ludźmi, co jest naszym takim typowym sposobem działania, że my tam patrzymy, czy ta trawa u sąsiada jest bardziej zielono, czy nasza, albo się porównujemy, o taki mea culpa, ja muszę taki Mount Everest tutaj e, wychodzić tak, tak na takie szczyty, a ktoś inny se tak jedzie taką windą górską i jest tam szybciej jak ja, a ja tutaj muszę pokonywać takie różne wyzwania. To nie ma żadnego znaczenia, to co każdy tam obok nas robi, dlatego że to jest ich życie i ich plan duszy, także trzeba to w taki sposób właśnie widzieć. I chcę Ci powiedzieć, że Twój umysł, on jest Twoje myśli, które, które, które tworzymy, które się tam tworzą z tej kolektywy też, z tych wszystkich programów, one nie mają żadnego znaczenia sprawczego do Twojego życia i nie sprawiły, że Twoje życie się tak potoczyło, a nie inaczej. One po prostu nie mają żadna, żadnego znaczenia i nie mają żadnego wpływu na Ciebie. Jedyne, co mogą zrobić, to utrudnić Ci troszeczkę życie i sprawić Ci troszeczkę więcej cierpienia, bo gdybyś Ty poddała się um, temu planowi duszy, co jogodom <laughs> też za siebie, że też tego nie robiła do tej pory, walczyła cały czas, cały czas przeciwko i bałach się, bardzo mocno się bałach do tej pory, gdzieś tam wierzyłach, um, nie wiem czemu taki ten obraz mam szpetny, tutaj te słońce świeci, ach, czekajcie, muszę się trochę przesunąć, bo taką mgła. O, może teraz trochę lepiej. Co chciałam powiedzieć, że do tej pory Wierzyła w taką iluzję, że ja sobie to wszystko sama stworzyła, bo też mi tak <laughs> pewni ludzie w jakimś tam stopniu zaczęli wmawiać i ja w to po prostu uwierzyła. I to było do mnie takim największym cierpieniem, że jest takim debilem i denatem, że po prostu, że chcę to sama wszystko wytworzyła i teraz muszę to zjeść, ta zupa, a wcale tak nie jest. Po prostu dzisiaj widzę to całkiem inaczej i ta prawda mnie wyzwoliła, ta prawda sprawiła, że dostałam takiej lekkości w życiu, że po prostu wszystko jest zapisane od początku do końca w Twoim planie duszy. Każdy Twój wybór, każdy Twój partner, każda Twoja, ym, twoja praca, każdy Twój y, przyjaciel, człowiek, którego poznałaś, wszystko jest zapisane dokładnie na tej drodze i wszystko, co ma się wydarzyć, tam dojdziesz do tego miejsca. Tylko y, właśnie najważniejsze jest, co, co musimy zrobić, to poddać się temu i nie mieć tego oporu, czyli każdego dnia, kiedy rano wstaję, mówię tak do mojego życia, do tego, co się wydarzy w nim, do tego, co ono przyniesie. I chciałam Wam powiedzieć, że gdyby my wiedzieli o tym, że od początku do końca cały czas jesteśmy prowadzeni, to te życie też inaczej by nasze wyglądało, byłoby to w takim poddaniu się i w takim całkowitym zaufaniu. Tutaj jest właśnie kwestia zaufania. I e, można powiedzieć, ja Wam powiem z mojego własnego doświadczenia, że u mnie mm, może w wcześniejszych latach mojego życia miała to zaufanie do Boga. Wtedy to się jeszcze tak rozwijało, że było to na takim etapie bardzo religijnym, odkrywała się, szukała tej prawdy, w różne kręgi wchodziła różnych, różnych społeczności, różnych ludzi, szukała tej swojej prawdy. Dzisiaj dystansuję się od wszelkich grup, od wszelkich um, instytucji, wszelkich jakichś takich stworzonych um, dogmatów, e, programów i, i prawd od innych ludzi, tylko idę swoją ścieżką, taką, którą mi podpowiada moje serce i w to włączam właśnie Boga, mogę go nazwać dzisiaj Bóg, mogę go nazwać dzisiaj ojciec, praojciec, pramatka, bo kiedyś właśnie y, nastąpił u, u mnie w moim życiu taki straszne cięcie, bo tego jeszcze nie rozumiała, kiedy zmarło moje dziecko, y, to po prostu poczuła się totalnie mm, oszukano przez Boga, po prostu go do mnie, jak ja ci zaufała i y, szła tą ścieżką razem z tobą, a tyś mnie w taki sposób potraktował, że taki ból, musiała odczuć taki ból, który mi rozrywał serce. Ale niestety, no niestety tak się wydarzyło, że potrzebowałam dużo czasu, żeby to zrozumieć, że właśnie to, to wydarzenie, on był cały czas, czy ona, pramatka, praojciec, oni byli cały czas przy mnie, oni cały czas mnie prowadzili i to nie jest ta siła, o której ja mówię, to nie jest coś na zewnątrz. To jest coś, co jest w nas, z czego my są stworzeni, z tej esencji boskości, żeby tego właśnie ten umysł nasz, on wytworzył te koncepty wszystkie, że my szukamy tego na zewnątrz. Tam nic na zewnątrz nie ma. Tam nie ma Jezusa, który cię zbawi, który cię uwolni, który cię wy, wybawi. My tym wszystkim jesteśmy w nas i, i po prostu to wszystko ewolu-, ewoluowało, to całe moje myślenie.
I e, dzisiaj to zrozumiałam już inaczej, potrzebowałam dużo czasu, bo gdzieś to zaufanie zostało złamane, to moje zaufanie do właśnie do boskości, do tego Boga, który się mną opiekuje, ten, który się o mnie troszczy, ten, który jest tą taką pieczą, tym takim przystanią, bezpieczeństwem, tym takim moim domem. I wiadomo, że szukaliśmy tego cały czas na zewnątrz, w grupach, w ludziach, w, w, w przedmiotach nawet ludzie szukają tego poczucia bezpieczeństwa, w kamieniach, w jakichś talizmanach, w czymkolwiek. Tam tego nigdzie nie znajdziecie, to wszystko jest w nas samych. I teraz właśnie powoli, powoli zaczynam, <laughs> kurde, potrzebowałam trochę tego czasu, bo już prawie pół wieku żyję i potrzebowałam tego wszystkiego, tego czasu, żeby to wszystko zrozumieć, że to nie działało przeciwko mnie, to jest zaplanowane i dzisiaj to było wszystko zaplanowane w tym moim planie, ten plan tej mojej córki, która zmarła i ten plan tej matki, którą była do mojej córki, żeby to wszystko przeżyć i tego doświadczyć, też to było wszystko w tym planie. I kiedy ja dzisiaj to widzę, dostaję takiego, aż mi normalnie, mi się chce nawet aż płakać z tego wzruszenia i tego poczucia takiej doskonałości tego planu, że, że już się temu poddaję, że to jest plan wyjątkowy, indywidualny, uszyty na mój, na mój wymiar i jest wyjątkowy dla mnie. I nie ma takiego drugiego planu do kogoś innego, tylko to jest przede wszystkim dla mnie i jak ja się temu poddam i powiem, zostawiam już to moje życie, żeby już w nim nie grzebać, bo największym takim moim cierpieniem ostatnich lat było te, te myślenie, które włożyło we mnie ten cały świat duchowy, który się tworzył teraz tutaj na tych przełomach lat, który cały czas mówił, że ty kreujesz swoje życie, że ty kreujesz swoją rzeczywistość swoimi myślami. I ja se cały czas się biła, mea culpa, co ja jest za, co, co, co ja se zrobiła, że ja se to wszystko tak wymyśliła i tak wykreowała. To jest bullshit i to jest, do mnie to jest nieprawda. Możecie sobie myśleć, co chcecie, możecie swoja prawda gdzieś tam znajdować w sobie, ale u mnie to tak ewoluowało, że dzisiaj się uwolniłam od tego poczucia, że ten mój móżdżek tutaj, te pora półtorej kilograma, ma wpływ na ten wielki, wielki scenariusz, na ten wielki plan, który jest do mnie stworzony, że on nie ma żadnego wpływu na to, on jest po prostu malutką pestką, która nie ma żadnego znaczenia i wszystko, co tam w tej głowie się plapruje, ono nie ma żadnego znaczenia. Każde słowo nie ma żadnego znaczenia i to poddanie się temu życiu, zostawienie tego życia w spokoju, po-, pozwolenie temu życiu płynąć tak, jak ono chce płynąć i, nie, i to jest tak, jakby szła cały czas pod wiatr, jak mam opór przeciwko temu i wtedy to jest trudniejsze, wtedy to jest taki, że mam, mam więcej tych wyzwań, takich, tych, tych takich jakby przeszkód, które muszę pokonać, bo czuję ten opór, niezgoda. Miała przez rok czasu czuła niezgoda Na to, co mi się wydarzyło z moją mamą, którą się opiekuję. Miałam z, z moich wewnętrznych przekonań i z moich wewnętrznych wartości chcę się mamą opiekować, ale miałam taki opór, bo chciałam w końcu żyć i, i, i po prostu jakoś iść inaczej w tym moim życiu, a tu dup przyszło jeszcze takie wyzwanie, które jest naprawdę ponad moje siły czasami. Ale dzisiaj to widzę całkiem inaczej. Dzisiaj to widzę jako niesamowity plan właśnie tej duszy, że tam to jest moje życie teraz właśnie, że w tym to jest przywilej opiekować się swoją matką, która była mi matką taką, jaką umiała być przez całe moje życie. I teraz mogę uczyć się tej miłości, tej miłości takiej bezwarunkowej, tej miłości, dawania tej miłości tej drugiej osobie, czasami ponad moje siły, gdzie też w tych kręgach duchowych się cały czas mówi, ty się wykończysz, ty się dojedziesz, ty musisz zadbać o siebie. Tak, oczywiście musisz zadbać o siebie, ale to jest właśnie, to są właśnie takie akty prawdziwej miłości, kiedy możemy usłużyć drugiemu człowiekowi. I to właśnie w tym planie duszy, jak widzisz, że tam, gdzie jest to największe wyzwanie, tam są ukryte skarby, tam są ukryte dla ciebie jeszcze do rozpakowania prezenty, które możesz się dowiedzieć coś o sobie, to jest po prostu wielki skarb. I teraz reasumując już, bo to jest taki jakby ciąg dalszy tego pierwszego filmiku, co jest najważniejsze, co chciałam Wam przekazać dzisiaj, to to, że wyście se nie wykreowały, nie wykreowały tego swojego życia swoimi myślami z przeszłości. Że to, co dzisiaj macie, to nie jest wynik tych myśli, które miałyście w przeszłości. To jest bullshit, kłamstwo i, i nieprawda. Wy idziecie dokładnie w planie duszy. To, że czasami macie jakieś przeszkody, to jest ten opór przed tym, co się dzieje. Przyjmijcie to życie takim, jakim ono dzisiaj jest. Powiedzcie temu życiu tak. Powiedzcie temu planowi waszej duszy tak. I to wszystko się będzie same transformować i to się będzie wszystko działo. Jak będą na bieżąco, będziecie po prostu przeżywać te wszystkie emocje, które się pojawiają. To jest bardzo ważne, żeby nie wypierać, żeby nie wchodzić w te stare programy, które unikają tego bólu, unikają pewnych rzeczy. To tu jest kwe-, to tu jest bardzo kluczowe, żeby po prostu ten pro-, te, te, ta głowa ma ten program na przykład, że nie mam zgody na to, co teraz jest w moim życiu i ja to muszę teraz zmienić, bo ten umysł jest tak wytworzony, żeby unikać i żeby tylko się uwalniać, pozbywać się. Tak jak powiedziała, chcemy się wszystkiego pozbywać, chcemy się uwolnić z depresji, chcemy się uwolnić z jakiejś choroby, chcemy przezwyciężyć coś, chcemy... I jest wielki jeden dym z tego. A jak przyjdzie takie rozluźnienie i pokochasz to, co jest, i dasz temu teraz na chwilę spokój i powiesz tak temu, co jest. Życie jest totalnie w turbulencjach, jest chaos wtórny, W twoim życiu na przykład jest taki, jakbyś zamy, zam, zam, e, zrobiła w wodzie taki, pogrzebała na dnie, to wszystko wypływa do góry, jest totalny chaos, nie wiesz, co jest grane z twoim życiem, tracisz całkowitą kontrolę nad swoim życiem. Teraz jest taki czas, nie masz nic poukładane, wszystko się rozpierdoliło, wszyscy ludzie poodchodzili, wszystko, yy, nie masz poczucia bezpieczeństwa już w niczym. I tak to właśnie teraz ma być. I próbuj się w tym teraz rozluźnić, spróbuj w tym popłynąć i powiedzieć: ok, idę z tym, płynę teraz z tym, idę w tym flow i pozwalam temu życiu, pozwalam tej trawie samej rosnąć i płynę w tym. I tylko każdego dnia sprawdzam to i mówię do tego wyższego ja: prowadź. Nie do tej głowy pierdolonej, która cały czas pieprzy trzy po trzy, że ty się jest niedobro, tako jako żeś jest, że masz posrane życie, że ci się wszystko wy, wywaliło, wyrąbało i że nic nie umiesz, że jest do dupy, że, że masz wszystko porąbane, że sobie to wszystko sama zrobiła. Zostaw tego tutaj plapera, niech se tam, niech se tam gdero i powiedz, ty nie jesteś po prostu, to co ty godosz, to, to jest bez znaczenia. Ale każdego dnia idziesz do głębi, do swojego wnętrza i mówisz do tego ducha swojego wewnętrznego ja, do, do Boga, do boskości, do ducha boskiego mówisz: prowadź, poddaję się Tobie, nie umiem tego mojego życia ogarnąć, nie jestem w stanie, nie jestem w stanie się kurwa uzdrowić, się uzdrawiam już kurwa osiem lat i nic mi to nie idzie po prostu, bo dlatego, że chcemy to zrobić sami z tej głowy, tu ten ego się chce uzdrowić, bo ego szuka tysiąca metod, tysiące jakichś e, niesamowitych kursów, niesamowitych jakichś e, kluczy, metody, tam, tam, zapłać tam dziesięć tysięcy, tam piętnaście, tam dwadzieścia. A kluczem wszystkiego jest poddanie się i powiedzenie: ja tego nie umiem naprawić w sobie, ja tak po prostu mam, tako, że jest, tako, że jest stworzono z tej struktury i pewnych rzeczy, pewnych programów nie umiem z siebie wypierdolić. I teraz poddaję się Tobie, oddaję to Tobie, Ty to uzdrów we mnie, jeżeli to jest coś, co nie jest, nie jest mną, to po prostu proszę Cię o to uzdrowienie wewnętrzne i z tym po prostu pracować. Nie wypierać oczywiście tego, co czujemy, nie wypierać tego bólu, nie wypierać, wleźć w ten cały syf, te całe bagno swoje, które mamy, skonfrontować się ze swoją prawdą, ze swoją rzeczywistością, z tym, kim żeście są, jaki żeście są i po prostu oddać to, powiedzieć, że nie umia po prostu inaczej, że, że tak to jest, czuję opór w tym czy w tym i po prostu Oddaję to Tobie, żebyś Ty to uzdrowił. Czy, czy wiadomo, nie, nie chwytajcie mnie tu za słówka, nie, nie widzę Boga jako tego, co siedzi nad chmurami i, i tam nami kieruje, tylko o to, co tętni w naszym wnętrzu, tutaj na wysokości naszego serca, kiedy rozkwita się taki, taki światło i ten, ten kwiat i z tym się po prostu połączyć i skontaktować i to uzdrawia te wszystkie nasze komórki, te wszystkie nasze traumy, które tam są, ale one miały właśnie być, bo tymi tra- ty, te, te traumy was stworzyły, tym, kim macie być, bo tu do tego planu było to potrzebne, żebyście to czy tamto przeżyły i to jest wszystko w zgodzie. Dzisiaj mam zgodę na to wszystko, co się w moim życiu wydarzyło w przeszłości i co jeszcze mnie czeka. Czasa, czasami się boimy, o co ja jeszcze mogę przeżyć, bo już kurwa takie turbulencje miała, że wiem, z czym się to je. Ale otwieram się, otwieram to serce, otwieram moja, moje całe wnętrze i mówię tak, przyjmuję wszystko, otwieram się na wszystko, co przychodzi, dej, proszę o więcej tego, czego się po prostu obawiam, czego się boję, bo ten lęk właśnie robi ten zacisk w nas. No i, i tak to na tym, na tym skończymy dzisiejszy filmik. Mam nadzieję, że to, co najważniejsze Wam powiedziała, co, co leżało mi na sercu i będę się tu pojawiać znowu co jakiś czas. No, papa, dziękuję i jak macie jakieś pytania, piszcie i od, odzywajcie się. Papa, dziękuję.